Siema, siema, witam wszystkich na kanale Go Fishing Norway. Dzisiaj będę próbował czegoś nowego. Bombarda na chwilę odejdzie w niepamięć, odstawię ją na bok. Wczoraj spędziłem jeden cały dzień, no można powiedzieć całe popołudnie, próbowałem na bombardę i powiem wam szczerze, że nie dostałem ani jednego brania i to jest właśnie bardzo dziwne, bo ryby teraz powinny wyjątkowo dobrze żerować, no ale niestety, no nie ma, nie było wczoraj. Próbowałem różnych technik i niestety bez efektu. Bez żadnego efektu pozytywnego. Nie miałem w ogóle kontaktu z rybą, więc dzisiaj stwierdziłem, że wyskoczę i spróbuję połowić trochę inaczej. Mianowicie dzisiaj będzie filecik z makreli. Spróbujemy na filecik z makreli, nietypowo na norweski spławik. Ostatnio pisałem na naszej grupie o łowieniu w toni na filet. No i strasznie mnie to zainspirowało. Oczywiście to nie będzie to samo, ale podobna metoda, z tym, że no, ten filecik będzie mniejszy i będzie pod spławikiem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, a tak chcę wam pokazać, bo tutaj jest tak mega zachmurzone, ale tam już z tyłu robi się pięknie. Pytałem właśnie tutaj tubylca, stał, łowił. Pytałem się, czy ma rybki jakieś. Mówi, że nie ma nic. No, ale jak Norweg nie ma ryb, to o czymś to świadczy. Ale może go jakoś przechytrzymy. Kto to wie, zobaczy się. Okej. Dzisiaj dwie wędeczki. Zwykłe spinningi, wyciągnięte prosto przed chwilą z garażu. No, z bombardą się musiałem dzisiaj pożegnać. Odstawiłem, mówię, bombarda jeden dzień nie poczeka, to jej się nic nie stanie. Więc z pomostu takiego, ale mówię, dwie wędeczki i zaraz wam pokażę, o co chodzi dalej z tym, co chcę dzisiaj spróbować i jak chcę dzisiaj spróbować.
To jest właśnie ten spławiczek, na który będę dzisiaj łapał, który będę stosował do tego fileta. Tak to oryginalnie wygląda zakupione w sklepie norweskim. Tak jest już wyciągnięte z opakowania. Tak wygląda. No i co teraz? No to jest przelotowe, w środku jest rurka. No i co jest fajne, że to jest jakiegoś swojego rodzaju kulka wodna. Tutaj się otwiera ten koreczek i można nalać wody, żeby to ważyło, żeby można było też tym zarzucić. No ja będę pewnie chciał trochę tej wody nalać, ale myślę, że nie za dużo, dlatego że łowię z pomostu, gdzie mam zaraz tutaj na początku powiedzmy 20 metrów głębokości, ponad nawet, więc nie potrzebuję aż nie wiadomo jak tego dociążać, ale trochę wody naleję. Dobra, jak to się montuje? Montuje się to tak, że się przekłada się to przez środek. Jest mega proste. Nie wiem, czy znacie taką metodę, czy nie znacie. Ja się kiedyś tego nauczyłem, łapałem na to kilka razy, ale nigdy nie udało mi się na to filmu nagrać, na tą metodę. Następnie taki malutki koralik, może tutaj pokażę, będzie lepiej widać. Taki mały koralik przekładam sobie przez, ja akurat mam plecionkę, przez oczko, przez dziurkę. No i co jest potem bardzo istotne, ja wam potem na koniec jeszcze zrobię takie ujęcie całego zestawu, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. Haczyk jest specyficzny, ponieważ jest z takim obciążnikiem. Można by powiedzieć swojego rodzaju mormyszka w wielkości XXL, ale to nie jest mormyszka. Tutaj ma dociążniczek i to przywiążę od razu bezpośrednio na koniec mojej plecionki. Czyli zrobimy sobie dwa supełki. Okay. No i tutaj pojedziemy sobie 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, przełożymy przez tu. To standardowy węzeł, to znowu znacie, nie muszę wam takich rzeczy pokazywać. Ok. No i dobra, no i słuchajcie, zestaw jest gotowy, nie? To jest w ogóle paradoks tego, że to jest tak proste. Ale zanim to jeszcze zmontuję do końca i wam pokażę, jak tym rzucać, jak to działać z tym, no to ja muszę najpierw jednak troszeczkę wody tutaj do tego nalać. Dobra, słuchajcie, zestaw jest zmontowany, widzicie go w wodzie. Nalałem trochę wody, pokażę wam, jak to zaraz wygląda. Widzicie, haczyk jest zamontowany na samym tym, że tak to przelatuje po prostu.
I to jest cała filozofia. Jest w środku woda i można tym spokojnie, fajnie też rzucać. Jak jest to skonstruowane, jak to działa, czyli zobaczcie, że ten haczyk, tak jak jest tak bliziutko na samym dole, tak, on jest przelotowy i ma delikatne, delikatne obciążenie. Robi to, że jak ten spławik wpadnie do wody, to za chwilę się uwalnia i jak widać powoli tonie. Nie wiem, czy to widać, widać. Powoli po prostu ta mormyszka się tonie i o to chodzi, żeby ona sobie tonęła bezwładnie i ta plecionka się uwalnia. Ona dosłownie no bardzo wolno tonie, a jeszcze z filecikiem będzie tonęła jeszcze wolniej. I o to właśnie nam chodzi, żeby swobodnie sobie ta przynęta wdryfowała w wodzie i penetrowała wszystkie możliwe warstwy. Ok, słuchajcie, pozostaje nam teraz kwestia przynęty. Tak jak mówiłem, będzie to filecik z makreli. Tu jest moja makrela. Mam kilka takich w zamrażalniku w piwnicy, w garażu. Ona była zamrożona, złowiona latem. To nie jest duża makrela specjalnie, ponieważ z mniejszej makreli jest łatwiej zrobić filet i one są lepsze. Więc teraz weźmiemy nożyk i pokażę Wam, jak zrobić właśnie ten filecik, tak? Ja to robię tak, że nie będę całego fileta od razu zrywał z niej, bo chcę jeszcze wykorzystać tą makrelę do może jutro na ryby. Już nie będę jej drugi raz mroził, ale ona spokojnie te 2-3 dni może w lodówce leżeć. Więc ja tylko pozyskam sobie filet z tego, tak? Czyli zrobię tak, że natnę sobie tutaj kawałek w tą stronę po grzbiecie, tak? Dokładnie tak jak chcę, tak jak mi pasuje, jak długości w ogóle. I wycinam sobie taki kawałek, tak? Teraz jak mam taki kawałeczek wycięty, to sobie mogę go wzdłuż przekroić. Powstają mi takie dwa fileciki, trójkąciki, tak śmiesznie powiedziawszy. I też Wam to za chwilę pokażę z bliska, jak to wygląda.
Zestaw jest zarzucony i żyłka, plecioneczka swobodnie leżąc tutaj, już teraz nawet się naciągnęła, więc ja sobie otwieram kabłąk. Ona sobie swobodnie opada pomału z tym filecikiem. No i obserwuję po prostu plecionkę. Zestaw jest zupełnie cały przelotowy, więc sugeruje się tylko plecionką i ruchami ewentualnie tego spławika, ale on jest przelotowy, więc nie będzie tak stał jak spławik. Więc muszę się sugerować też plecionką głównie. Na drugiej wędeczce założyłem standardowy zestaw gruntowy na dwa haczyki. Zaraz wam pokażę jaki, ale coś się uwiesiło na tego śledzika małego, na tą makrelkę. No, jakieś maleństwo. Malutka ryba. Zobaczcie, widzicie, tutaj jest u góry jeden i tutaj na to, co wziął, jest drugi. Mały wikwint chyba. Mały, mały sej chyba to jest. Zaraz go wypuścimy. No, jeszcze jakaś kolejna rybka. No, chyba nie będzie większa od tamtej. Same małe na razie drobiazgi. Ale już druga z gruntu. No dosłownie jak ta sama, prawie jak ta sama. No, tak naprawdę może troszeczkę większa. To jest mały, mały sej. Puszczamy do wody. Nawet nie udało mu się zjeść przynęty, więc możemy z powrotem zarzucić. No, zacięła się w końcu rybka. Delikatne branie, strasznie delikatne, po prostu jak nad jeziorem gdzieś. Nie wiem co tym razem. <laughs> Dzisiaj mamy tego pięknego, wspaniałego. No tego to muszę wam pokazać, bo ja już kiedyś go pokazywałem. To nie jest ta ryba, która tak bardzo jest jadowita, ale ma też mega kolce, więc trzeba uważać. O, mały. Strasznie żywy jesteś, ja muszę cię odczepić. Musisz się pozwolić dać odczepić. No już, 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 już. Już.
Też ma to kolce tu z boku, nie chciałbym się zakuć, bo potem palec boli. Słuchajcie, chcę szybko wam pokazać go, bo nie chcę go męczyć. Zobaczcie, jakie ma kolce piękne. I tutaj na skrzelach. Chodź, pokaż się malutki tutaj do kamery. Nie chcę się za długo męczyć. Zobaczcie, jakie ma tu piękne kolce. I tutaj, jak okoń, jest przepiękna ryba. Ale poszedł. Hej. O, jest rybka. Jak zwykle 15 razy skubała. Nie wiem, co to za rybcia. Zaraz zobaczymy. <laughs> Kolejny. Nie chcę go na tym betonie tak kłaść. To się nazywa... Napiszę wam w opisie, jak to się nazywa, bo zapomniałem teraz nazwy. Ale ten jest zdecydowanie większy, no i mega mocny, mega silny. Ma tych kolców trochę. Mega twardy pysk. Że wam go jeszcze raz z bliska. Nie chcę go męczyć. Uczymy kamerę. Zobaczcie, jaki piękny. Z 25-7 cm. Mega duża głowa. Pysk trochę podobny do szczupaczej. Kolce. Tu jest też kolec. Tutaj. Na skrzeli. Pysk duży. I super świetna sprawa, bo zobaczcie, co on ma tutaj z tyłu. Takie, to nie są kolce, to są płetwy. Niesamowicie fajne. No, coś mamy, jakąś rybkę.
Wow. No, szczerze mówiąc, pierwszy raz złowiłem takie coś w Norwegii. Żółta płetwa z tyłu. Ogólnie to tu jakaś czarna plama. Sporo płetw. Na dole mamy taką dosyć ostrą płetwę odbytową. No i tutaj na boku ma też takie dosyć śmieszne, charakterystyczne, niekujące, wystające jakby kolce, ale nie kujące. Czy to jest ostrobok? No ja jeszcze nie miałem okazji złowić takiej rybki w Norwegii, więc zaraz będę to sprawdzał, najpierw ją wypuszczę, ale nagram się, bo nie wiem, czy wy wiecie, co to za ryba. Kończę łowienie. Dzisiaj nie było za dużo ryb, to znaczy złapałem może z 12-13 ryb. Ogólnie rzecz biorąc to same seje małe i może kilka rdzawców, a to wszystko takie malutkie. Ale złowiłem dzisiaj pierwszy raz w życiu, jak jestem tutaj, jak łowię w Norwegii, ostroboka. Się bardzo ucieszyłem, bo to pierwszy raz taka rybka i nie miałem okazji jeszcze ostroboka złowić. A oprócz tego dwa razy złowiłem dwa knury. Poczekajcie, bo ja mam tutaj branie. Jeszcze wędka w wodzie. Jeszcze wędka w wodzie i coś przed chwilą wzięło, no ale już się nie spodziewam jakichś tam nie wiadomo jakiego szału. Złowiłem dwa... W filmie tam gdzieś napiszę wam na dole, co to były za ryby, bo zawsze zapominam, a są bardzo, bardzo ciekawe. Więc popiszę wam, jak się nazywały, pokażę wam tego ostroboka, nagrałem te wszystkie ujęcia. Zobaczycie to w filmie, albo już to zobaczyliście. Więc co, no przyjemnie bardzo było. Ogólnie się zrobiło teraz już całkiem fajnie, bo chwilę temu to było jeszcze zimno, a teraz już tak robi się cicho, ustaje wiatr.
Tak pięknie tam słońce gdzieś tam za chmurami zachodzi, bo na pewno nie widziałem dzisiaj słońca ani przez chwilę. Jest 20 godzina. Kończę łowienie. Efekt taki, jeszcze raz się powtórzę, mizerny, ale parę rybek wpadło. I trzymajcie się ciepło. Do zobaczyska następnym razem.